W sobotę piątego lutego młody mężczyzna z Ahwazu, miasta w irańskiej prowincji Khuzestan, po ścięciu głowy swojej siedemnastoletniej żony przemaszerował przez okolice z głową w ręku. Po kilku minutach paradowania na placu Kasai, uciekł. Ofiara uciekła wcześniej do Turcji, ale została zmuszona do powrotu przez swojego męża. Mona wyszła za mąż w wieku dwunastu lat i została matką. Według doniesień, mężczyzna dokonał morderstwa swojej żony z pomocą brata, który trzymał ją za nogi, gdy on ścinał jej głowę. Nagranie wideo ze ścięcia głowy zostało rozpowszechnione w mediach społecznościowych. Zabójstwa honorowe nigdy nie są surowo karane w Iranie, ponieważ prawo oparte jest na szariacie. Obrońcy praw człowieka nie spodziewają się, że sprawcy spędzą za kratkami więcej niż piętnaście lat za popełnienie tego brutalnego morderstwa, jeśli w ogóle będą ścigani przez władze, ponieważ większość sprawców zabójstw honorowych nie jest nawet stawiana przed irańskimi sędziami. Czekamy na Państwa wskazówki. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.